Józek, chodź z nami, idziemy na miasto, nie pójdziemy dzisiaj do szkoły, kupimy fajki i zapalimy. Józek nie pali, więc się boi.
No to dobra, dzisiaj pokażę wam Tadeusza Rydzyka z Torunia, czyli dużego miasta niedaleko Chełmży, co nie? No to dobra, w tym odcinku zobaczymy, jak działa Radio Maryja i TV Trwam, co nie? No to dobra, zaraz ja wam to kurwa pokażę, okej, no to zobaczymy za chwilkę Imperium Medialne Tadeusza Rydzyka, okej, no to już czas wam to dzisiaj kurwa pokazać, okej, no to bądźmy już na to gotowi na podglądanko, okej, no to dobra, już wam to zaraz kurwa pokażę, okej, już pokażę wam Tadzia Rydzyka, okej, no to koniec gadania, czas do akcji.
No to dobra, a teraz ja pójdę do mojego szefa Tadeusza Rydzyka, co nie, bo takie jest już TV Trwam, co nie, no to jak no to a jak no to dobra, no to idziemy tam do mojego szefunia, no to idę tam już kurwa do niego, co nie, no to dobra, ja tam już kurwa do niego idę, no i idę zaprezentować mu nowe seriale do naszej telewizji i nowe programy do naszego radia. Na pewno Tadzio się na to zgodzi, co nie, no to dobra, ja tam idę, no i zmykam tam kurwa, no i po problemie.
No to teraz dobra, idziemy za chwilę zobaczyć, co robi ojciec dyrektor TV Trwam, czyli Tadeusz Rydzyk w swoim naturalnym środowisku, czyli luksusowych samochodach, co nie, no to dobra, zaraz zobaczymy, co on tam wyprawia, no i to będzie tyle w temacie kurwa, co nie, no to tyle będzie w temacie, hi hi hi.
No to a teraz dobrze, no to za chwilkę pokażę wam Tadeusza Rydzyka w swoim naturalnym środowisku, tak jak ja już wcześniej mówiłem, co nie, no to dobra, no to jestem gotowy pokazać wam, co robi Rydzyk ten no Tadeusz w swoim biurze. Okej, no to już go pokazuję, a potem będzie no ten no i koniec odcinka, co nie, no to dobra, jestem gotowy na pokazanie wam tego gówna na moim kanale. Okej, no to już to wam kurwa pokazuję, no to szybciutko, okej, no to niech tak kurwa będzie, no to koniec gadania, czas na pokazywanie.
No to dobra, to ja Tadeusz Rydzyk, co nie, to ja Tadeusz Rydzyk. Dzisiaj będzie odcinek w naszym Radiu Trwam i telewizji Maryja. No to dobra, no to co chcecie dzisiaj sobie posłuchać o mnie, no mi kurwa powiedzcie, okej, no to dobra, no to jestem gotowy sobie potrwamować, co nie, no to dobra, to tyle na razie i dalej się z wami pobawię, bo to moja telewizja TV Trwam i Radio Maryja, hehehe, no to dobra, już wam pokazuję ramówkę dnia. No to dobra, no to tyle na koniec w tym odcinku. Właśnie taki był i jest Tadeusz Rydzyk, co nie, no to dobra, no to ja już chyba będę spadał, bo dziś mam mało czasu na pracowanie, co nie, no to dobra, jestem gotowy już zakończyć no ten no nasz pierdolony odcinek, okej, no to dobra, to ja już kończę, no to pa i do następnego i do widzenia, kurwa, do widzenia, co nie, no to dobra, jestem gotowy już zakończyć, no to do widzenia, papa.